Witajcie! W dzisiejszym odcinku wymienimy opony w Golfie z letnich na zimowe. I zrobimy to od A do N, łącznie z zakładaniem opon na felgi, które udało mi się pozyskać na złomie, ale to będziemy musieli przenieść się w czasie. Do dnia wczorajszego, kiedy to znajomy pozwolił mi skorzystać ze swojego specjalistycznego sprzętu wulkanizacyjnego. Ale nim się przeniesiemy, zaprezentuję najpierw swój najnowszy nabytek. Kompresor z hipermarketu, chyba jeden z najtańszych dostępnych na rynku. Co my tu mamy? osiem atmosfer, może nabić. Dwa wejścia na przewody. No kurde, niech służy, niech nabija. Ten co mam ze sprężarki od trzydziestki nie daje rady przy pistolecie, bo tylko sześć atmosfer nabija i to z trudem. A pistolet najlepiej czuje się przy ośmiu. O, to jest też właśnie dobra zaleta, że sam się wyłącza. Jedziemy w górę z samochodem. Zanim zacznę przekładkę, rozdzielę sobie tylko koła, bo bieżnik jest kierunkowy, żeby nie pomylić właśnie, które koła na którą stronę. To idzie w lewo. Widać to też po bieżniku, bo jest w tą stronę choinka. Tu są strzałki, jeżeli po bieżniku by nie było widać. Ja na zakładzie, znaczy na warsztacie jak byłem przy zmianie, mówiłem coś o lewoskrętnych kołach i prawoskrętnych, ale to wiadomo, o co chodzi. Musi dobić. Uruchamia się ten kompresor sam, jak spadnie z ośmiu na sześć atmosfer. Przy sześciu niektóre śruby nie chcą się odkręcić. Wymienimy tylko jedno koło i się przenosimy, kurde. Znaczy sami się, można powiedzieć, przeniesiecie, bo ja muszę tu zostać i to kończyć. I zrobić wszystkie cztery koła. Stalówki byle jakie, kurde, jak widzicie, napis jest, że były przy Octavii, ale niech tam sobie będą. Już stary samochód, to tam łatwiej podmiankę zrobić, niż kurde co roku wymieniać opony na tych aluminiowych felgach.
O. Jednak to siła jest, kurde. Nie trzeba poprawiać już takim nawet. Dobra, przenieśmy się w profesjonalizm. Coś tam się robiło kiedyś. I jestem już u znajomego i co zrobimy? Założymy opony na felgi. Cztery eleganckie stalowe felgi. Nowe, nowe ze złomu. Jak to się mówi. Pyk. I siedzi. A teraz jak się obsługuje tego kurde żurawia? Gdzie on jest w ogóle? Tu jest wszystko oznaczone jakoś. To będzie to. Teraz trzeba jakoś go ustawić do felgi. Dobra, siedzi. I tu z tego co pamiętam, to pamięć jest, żeby zachować w tej pozycji do każdej felgi. Czy coś takiego. No jest mały stresik, ale damy radę. Najpierw powinienem wrzucić tu oponę. Musimy odjechać tym żurawiem. Mam zimóweczki. Op. Ale muszę sobie sprawdzić, w którą stronę ona się kręci. A, w prawo. Czyli tak, muszę to zapamiętać, bo dwie będą prawoskrętne i dwie lewoskrętne. Tak, tylko zapomniałem posmarować. Smarem, tawotem czy czym? Nie, to pewnie jakiś specjalny jest specyfik. Kurde, zaraz nie oponę, tylko ten rant. Chodzi o ten rant bardziej. Druga strona jeszcze trzeba ją obrócić. No i dobra, jest posmarowane, to z powrotem, tak? Żurawia na dół. I teraz tym będziemy kręcić. Felgą dookoła. O, i kręci się, kurde. Tylko trzeba pamiętać, żeby wentyl, kurde, minął tego żurawia. Jest, siedzi nam. Siedzi nam pół opony. Teraz ominiemy tą maszynkę, z tego co pamiętam. Dobra, i jedziemy. I jedziemy dalej.
Wiedziałem, że tak będzie. Udało się. Dobra. To odjeżdżamy z żurawiem. Kręcimy zaworka i nabijemy dwie atmosfery. Albo ponad dwie nawet. O, idzie. Mamy ją. Teraz złapiemy tak bardziej, wiecie, żeby było widać, jak to jest złapane. I teraz muszę od nowa ustawić żurawia, bo on pamięta tamtą konfigurację, jak te łapki były, kurde, od środka łapały. Więc muszę go tutaj ustawić jeszcze raz. Tak. Oparł się na feldze tak, jak się oprzeć powinien. Więc go blokuję. Odpuszczam. Teraz tylko posmarować oponę. Nie za dużo, nie za mało, tak żeby dobrze było. Teraz jeszcze tylko sprawdzę, jak była poprzednia opona założona, w którą stronę. Patrząc w ten sposób, w lewo. Więc tą też założę w lewo. Dobra, siedzi nam. No ogólnie jak jest? Fajnie? No to dobrze. To jedziemy dalej. Siedzi pięknie. Jak mówicie, czy sam będę umiał wyważyć? Nie, tam z wyważeniem to... To są zimówki, to szybko się nie będzie jeździć. Spróbuję wyważyć, ale to już jest grubszy temat. Kurde, kiedy to wystrzeli? Dwa wystrzały muszą być. Wtedy wiadomo, że idzie jak trzeba. Mamy strzałkę w lewo. Mamy strzałkę w lewo. Czyli dwie następne opony muszę już zakładać, żeby strzałki były w prawo, a nie w lewo. No to podkręcamy tempo, bo nie ma na co czekać. O kurde.
No Ameryka! No i zaworek w maszynkę. Nie, spróbujemy teraz inaczej. Tak jak zrobią to zawodowcy. Czyli nie będę wkręcał zaworka, tylko później go zaaplikuję. Tak jest dużo szybciej, ale trzeba momentalnie wrzucić tam zaworek. dwa przecinek dwa bara, czyli dwie atmosfery ponad. A co tam będę żałował? O kurde. No i zostało jeszcze tylko jedno koło. Już same koła to przerzucę sobie. Kurde, nie ta strona. Już u siebie sobie koła przerzucę. Wszak mam przecież ten kompresor. Już tu nie będę, wiecie, przeszkadzał. Ale jak są zimówki, no to cóż, nie zmienić też niedobrze. Kurde, co jest? Mówiłem, że ta czwarta pójdzie najszybciej. No i najszybciej, kurde, się ją zakłada. A to wszystko dlatego, że nie jest to piętnastka, tylko jest to felga czternastka. Właśnie na niej nie było napisane, kurde, Octavia. I to był znak, że coś będzie nie tak. Ale na szczęście, szczęście w nieszczęściu, w bagażniku mam, kurde, koło zapasowe. Weźmiemy je, bo ono jest na piętnastce, więc będzie pasować. To jest jedna sprawa. A dwa, na zapas mi pójdzie koło letnie. A w lato wsadzę sobie na zapas koło zimowe. No to cóż, mogę pojechać to oddać, ale cóż będę oddawał? Przyda się jako ten napęd do trajzegi na pas transmisyjny. Dobra, z daleka od maszynki. O ty dziadu. Dobra. No ładnie się zdjęła. Gdzie ta maszynka jeszcze? Dobra. No to trzeba z dwóch stron robić. No i chyba jest nasz. Zdjęcie opony troszkę jest bardziej problematyczne niż założenie. Ale mamy, jest nasza, siedzi. I teraz cyk. No, wiedziałem, że się uda.
O. Siedzi, jak miało nie siedzieć. Będzie. Teraz szybka akcja. Napompowałem więcej, bo wiem, że trochę czasu stracę na wkręcenie zaworka. Trzeba dwie rękawiczki zdjąć, będzie szybciej. A jak zawodowiec, kurde. No i cóż, to by było na tyle. Jarek, a wyważenie? Oj kurde, wyważenie to już jest grubsza sprawa, bo tu jest komputer, coś tego. Na wyważarce to... to nie robiłem. Nie dopuścili mnie nigdy do wyważarki. Ważne, że są cztery koła. To już będzie się jeździć, kurde, w zimę. Dobra, wyważymy chociaż. Tu jest gdzieś hamulec. Dobra, chyba jest ok. Którym się uruchamia. O, świecą się kontrolki. Kurde, jak w nieustraszonym. A, tu jeszcze ten wichajster trzeba. Do ranta felgi. I wcisnąć tu chyba. Dobra, jest zero zero. Wrócić tym wichajstrem. I cóż. I poszło koło. Moje klimaty, jak widzicie, osłony nie ma. Także nie ma co stawać na jego, kurde, trajektorii lotu. Ale idealnie prawie, pięć pięć. Ja bym to zostawił. Kurde, pięć to jest prawie nic. Tak, odkręcamy go. Jest ok. Nie no, żartowałem. Zdejmiemy, zrobimy jak trzeba te ciężarki. Spróbujemy to wyważyć. Ile tu mamy na tym kole tych ciężarków? Chyba tylko jeden po tej stronie. Tak, to teraz szukamy po tej stronie ciężarka. Może nie ma. Nie, nie ma. To puszczamy jeszcze raz koło. Zobaczyć, co się stanie. Bierzemy start. piętnaście dziesięć. O, kurde, było dobrze, było nie ruszać. Dobra, muszę tutaj znaleźć piętnastkę i dziesiątkę. O, jest dziesiątka. To właśnie dziesiątkę mam przybić tu u samej góry koła. Dobra, tutaj myślę, że będzie ok. Tutaj jest młoteczek razem przy tych szczypcach.
Dobra, mryga dziesiątka, to przekręcam delikatnie kołem, żeby zaczęło mrygać po lewej stronie, ta piętnastka. Mryga nam piętnastka. Tu wciskam hamulec, tam jest hamulec i szukam piętnastki. Najpierw powinienem znaleźć piętnastkę. O, jest chyba. Mamy piętnastkę. Kurde, nie widzę w tych okularach. I nabijam ją tak jakby u samej góry koła. Wtedy będzie idealnie. Dobra. Puszczamy maszynę, czyli start i patrzymy, co się będzie działo. No i git! Kurde. Nie ma to tamto. No i tak to właśnie wyglądało, ale oczywiście potraktujcie tę moją działalność wulkanizacyjną trochę z przymrużeniem oka. Bo ja się na tym nie znam, ale kurde fajnie było sobie podziałać na takich maszynach. Znaczy przyjdzie zima. O kurde, można się przestraszyć. Ucieka powietrze na tych łączeniach. I dlatego dość często się włącza. Ale jeśli wyciągnę przewód, to sam baniak jako taki, sam zbiornik trzyma, kurde, ciśnienie bardzo długo, w ogóle nie ubywa. I to jest spoko, bo można go nabić do ośmiu atmosfer, podprowadzić gdzieś pod przyczepę już bez prądu i napompuje się wtedy spokojnie z dwa koła. A jak przyjdzie zima, to się z tyłu odkręci, kurde, te zimówki, przełoży się na letnie i będziemy drifty robić. Ale drifty to żukiem, bo kurde na tył napęd. Wyłączyłem i teraz zeszło na cztery atmosfery i przez to już słabiej kręci. No to cóż, na dzisiaj to by było na tyle tej wulkanizacji, także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!